Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj robimy sobie takie krótkie sprawdzanie energii, taki króciutki horoskop na listopad, czyli mniej więcej jaka będzie ogólna energia, czego można się spodziewać, co tam jeszcze mniej więcej wyjdzie. Plus na końcu zrobimy sobie przesłankę. I dzisiaj jeszcze zanim dojdę do wyboru grupy, krótka informacja. Przez cały listopad macie możliwość zamawiania horoskopów rozszerzonych, indywidualnych przez maila. One są w kwocie 25 zł. I przez maila możecie jeszcze zamawiać przesłania anielskie na daną chwilę. Takie przesłanka są w kwocie 2 zł, natomiast nie ma możliwości zamawiania czytań prywatnych na dowolne pytania, na sferę pracy, na sferę uczuć. Póki co jest to zawieszone. W listopadzie skupiamy się na horoskopach i na przesłaniach. Plus cały czas możecie zakupić moją gazetkę, miesięcznik na listopad, w której znajdziecie energię dnia na każdy właśnie dzień. Plus tam są przesłania dla każdego znaku zodiaku, plus tam też jest wybór karty, jaki anioł jest przy Was obecnie i koszt takiej gazetki to 5 zł. Wszystkie informacje będziecie mieć w opisie tego filmu, jak zakupić gazetkę, jak zakupić inne tutaj czytania u mnie. A teraz jeżeli chodzi o wybór grupy, grupa numer 1 ma kryształ górski, grupa numer 2 ma agat i grupa numer 3 ma cytryn. Więc dajcie sobie chwilkę, wybierzcie grupę, która najbardziej tutaj do Was przemawia, a ja przechodzę już do grupy numer 1. I witam wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 1, czyli kryształ górski. I już patrzymy, co tutaj dla Was na listopad. Jaka będzie główna energia? Okay. Karta koła fortuny. Od razu sobie ją tutaj wyjaśnimy, dlaczego koło fortuny. Weźmiemy tą kartę. Karta sześciu buław. Ogólnie słuchajcie, w listopadzie możecie mieć większe zamieszania. Energia koła zawsze mówi mi o sytuacjach, w których nigdy nic nie jest jasne. Czyli to może się przekładać na sferę pracy, na sferę prywatną, na sferę miłości, na sferę materialną. Tutaj właśnie koło robi taką energię zamieszania, czyli nic nie jest pewne, nie wiecie, w jakim kierunku coś pójdzie, dlaczego tak się będzie działo, więc tutaj bardziej jest energia takiego zamieszania. To jest też energia, w której warto być skupionym na swoim celu, nawet jeżeli coś po drodze nie wychodzi, nawet jeżeli nie wiecie, jak coś osiągnąć, jak coś zrobicie, jak do czegoś dojdziecie. Jeżeli to jest waszym planem, jeżeli to jest waszym celem, jeżeli to jest waszym marzeniem i będziecie w tym wytrwali, to z czasem zobaczycie coraz to większe nowe, tak, nowe wskazówki co do właśnie tej danej sytuacji. Dlatego, że na końcu karty koła macie kartę sześciu buław. To jest karta zwycięstwa, triumfu, więc jak najbardziej cały listopad może być takiej energii zamieszania, że nie wiecie, jak końcowo coś się tutaj zakończy. Może też nie wszystko iść od razu po waszej myśli, ale finalnie to, co sobie zaplanowaliście, to, co chcieliście, się spełni i sprawdzi, jeżeli będziecie wytrwali, tak, w tym celu. Więc tutaj może być sporo takich sytuacji, gdzie na przykład sobie coś zaplanujecie, że nie wiem, gdzieś chcecie wyjechać konkretnego dnia, że to jest wasz plan na listopad i wy chcecie go zrealizować. A po drodze na przykład okazuje się, że tak, szef nie chce dać wolnego, że nie wiem, te obiekty są zajęte, że coś tam się nic nie układa. To absolutnie nie róbcie czegoś takiego, że rezygnujecie z tego, bo chwilowo nie ma tutaj rozwiązania, tylko jeżeli naprawdę tego chcecie, jeżeli to był naprawdę wasz plan na listopad, to na tym się skupcie i z czasem znajdziecie te odpowiedzi, których potrzebujecie. Tutaj jakby z każdym krokiem będzie coraz to więcej nowych informacji, które pomogą Wam rozwiązać te Wasze problemy i Wasze wątpliwości. To może być też dla osób w związku, jeżeli teraz macie jakieś zamieszania, to też może być sytuacja, w której na przykład macie zamieszanie i nie wiecie, w którą stronę ten związek pójdzie, jak się dalej potoczy, czyli jesteście na takim troszeczkę rozdrożu, tak? Nie wiecie, co dalej i tutaj jest jakby zapewnienie, żeby się nie martwić, że niedługo wszystko zrozumiecie. Też czasami jest warto u Was zrobić w listopadzie tak, że jeżeli nie znacie jakiejś odpowiedzi, to po prostu chwilę odpocząć, chwilę zająć się czymś innym i może właśnie tutaj z czasem te odpowiedzi ważne do Was przyjdą. Nic na siłę, nie drążyć, nie rozdrapywać, po prostu dać sobie i temu czas, natomiast nie rezygnować ze swoich planów, ze swoich marzeń. Tak samo jeżeli zależy Wam mocno na jakiejś osobie, tak? I tutaj, nie wiem, no po prostu Wy będziecie czuć, kiedy walczyć, kiedy nie. Ale też jeżeli czujecie, że jeszcze jest chęć walki, tak? Jeżeli jeszcze chcecie o kogoś walczyć, coś naprawić, to może być też relacja przyjacielska, to jak najbardziej tutaj macie szansę powodzenia, tak? Co jeszcze na listopad dla Was w energii? Co tu ważnego jeszcze dla Was na listopad? Karta arcykapłanki. To jest karta dużej wrażliwości. To jest karta, gdzie warto słuchać swojej intuicji, swojego wnętrza. To jest bardziej energia, która będzie motywować do tego, żeby właśnie kierować się sercem, żeby kierować się tym, co w środku, a nie zwracać uwagi na to, co inni mówią, co inni robią, kierować się tylko i wyłącznie swoim własnym dobrem. Też mogą być sytuacje, w których Wy na przykład czujecie, że coś bardzo mocno chcecie, że to jest dla Was, a wszyscy dookoła będą Wam gdzieś tam mówić, że hej, nie rób tego, to nie jest dla Ciebie dobre, nie idź w tą stronę. Tutaj absolutnie nie słuchajcie innych, słuchajcie to, co Wy chcecie, bo nikt za Was życia nie przeżyje. Jeżeli czujecie, że naprawdę chcecie coś zrobić, że to jest dla Was, że no czujecie, że chcecie, to jak najbardziej to róbcie, słuchajcie swojego wnętrza. Ono Wam będzie przez cały listopad bardzo mocno podpowiadać. Ale karta arcykapłanki dla mnie często jest kartą, która mówi o bardzo dużej wrażliwości, delikatności, więc też słowa w listopadzie innych osób bardzo mocno mogą Wam podcinać skrzydła. I nawet jeżeli tutaj Wy bardzo mocno czegoś chcecie i Wam ktoś coś innego powie, to nie będzie aż takie proste, żeby wstać i iść dalej w kierunku tym, którym chcecie, bo zwyczajnie słowa będą mocno Was ranić, mocno Was dotykać. Też możecie mocno przejmować się zdaniem innych w listopadzie, tak? Więc tutaj jakby skupcie się tylko i wyłącznie na tym, co dla Was jest najważniejsze. Trzeba będzie popracować nad tym dystansem, tak? Żeby innych słowa nie miały aż tak wielkiego wpływu na to, jak Wy się czujecie. Tym bardziej osoby z otoczenia typu współpracownicy, jakaś dalsza rodzina, czy rodzina, z którą na przykład nie mieszkacie. Więc tutaj jakby warto wziąć na to poprawkę i wyznaczyć zdrowe granice. Będzie Wam łatwiej. Macie kartę 10 kielichów. Ogólnie to jest karta, która mówi mi o tym, żeby zadbać o te relacje, które dla Was są najważniejsze, o te relacje, które Wam sprawiają najwięcej przyjemności. To mogą być przyjaciele, to może być ktoś z rodziny, to może być Wasz partner. Dziesiątka kielichów to jest dla mnie karta, która mówi o pielęgnacji tego, co jest dla nas najważniejsze, więc w listopadzie skupcie się zdecydowanie na tym, na co macie wpływ w danej chwili, czyli na przykład jeżeli jakaś sprawa Wam tutaj ucieka, ona gdzieś tam przesuwa się w czasie, nie rezygnujcie, ale w międzyczasie skupcie się na tym, co jest dla Was najważniejsze, tak? Czyli być może Wasze dzieci, nie wiem, zaplanowanie jakiejś fajnej wycieczki z dziećmi, czy też zabranie kogoś na randkę. To jest pielęgnacja właśnie takich relacji, które tutaj sprawiają, że rośniecie, tak? Że czujecie w nich wsparcie, więc tutaj też mogą być różnego typu zaproszenia, tu mogą być jakieś miłe niespodzianki od osób, które naprawdę są Wam bliskie. I tu jest też świetne porozumienie, więc dlatego mówię, to jest świetny czas do zadbania o to, bo jeżeli zdecydujecie się na przykład z kimś ważnym dla Was wyjść, spotkać się czy porozmawiać, to będziecie Wy zadowoleni i ta osoba, i naprawdę Wam to da bardzo duże poczucie szczęścia. Co jeszcze ważnego tutaj dla Was na listopad?
Weźmiemy sobie, słuchajcie, kartę siły. Więc tak jak powiedziałam na samym początku, niektóre rzeczy mogą troszeczkę ciężej pójść. Nie zrażajcie się na samym początku. Też tutaj w kwestiach pracy, jeżeli jesteście bezrobotni czy macie pracę, ogólnie będzie troszeczkę ciężej. Możecie czuć się bardziej przemęczeni, bardziej właśnie tacy, no z niechęcią możecie do czegoś podejść, natomiast ta energia minie. W szczególności początek listopada może być taki trudniejszy do odnalezienia się, możecie być w takiej energii rozkojarzenia. No i tak jak powiedziałam, niektóre rzeczy mogą się przesuwać w czasie, ale to nie jest absolutnie wasza wina, po prostu początkowa energia na listopad taka jest. I teraz zrobimy sobie, słuchajcie, przesłanko strictem dla Was, co tutaj dla Was z przesłanek, dla grupy numer 1. Jesteś tutaj, aby nie posiadać się z radości, więc dla mnie jest to jasne, słuchajcie, przesłanie, żeby skupić się na tym, na co macie wpływ, żeby skupić się na tym, co jest dla Was najważniejsze, cieszyć się każdą chwilą. I też mam wrażenie, że właśnie będzie wiele takich okazji, mimo tych malutkich przeciwności, do cieszenia się w pełni, tak? Czyli jakieś miłe niespodzianki, miłe zdarzenia losu, więc tutaj jak najbardziej nie macie o co się martwić. Ten miesiąc szykuje Wam się naprawdę pięknie, tylko tak jak mówię, warto skupić się na tym, co sprawia Wam tą przyjemność, skupić się na sobie i nie brać tak do siebie zdania innych. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i przechodzę już do grupy numer 2. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały agat i już patrzymy sobie, co tutaj dla Was na ten listopad się szykuje. U Was już, słuchajcie, czuć jedną kłótnię, jedną sprzeczkę, ale bardziej z jakąś kobietą niż z mężczyzną. Więc jeżeli oglądają to panowie czy też kobiety, jeżeli jesteście właśnie w związku z kobietą, tutaj może wejść jakaś większa kłótnia. Jeżeli to też może być, słuchajcie, przyjaciółka, to może być matka i jakaś kobieta. Tutaj na samym początku jakby czuć kłótnię, sprzeczkę, więc na to warto uważać. Też czuć, że ta osoba, ta kobieta, która jakby z wami będzie się tutaj kłócić, to jest ktoś, kto za przeproszeniem ma muchy w nosie, czyli to będzie ktoś, kto lubi stawiać na swoim, to będzie kobieta bardzo kłótliwa, nie do końca patrzy na uczucia innych, bardziej skupia się na tym, żeby mieć rację, tak, za wszelką cenę, więc tutaj jakaś taka sytuacja w listopadzie może się u Was pojawić, więc na to uważajcie. I patrzymy, co tutaj dla Was z energii ogólnej.
Na listopad. Macie kartę 8 pentakli. Ok, to sobie weźmiemy na koniec. I kartę cesarza. Jeżeli chodzi o kartę 8 pentakli, to jest energia jakby dbania o to, co dla Was najważniejsze, pielęgnowania tego, co chcecie w swoim życiu. Ósemka pentakli dla mnie to jest energia, która zawsze mówi o... Czekajcie, bo przestawiam kamerę. O ciężkiej pracy, o naszym zaangażowaniu, więc tutaj Wy jesteście w energii, której będziecie mieć sporo motywacji do zmian, sporo motywacji do zrobienia i spróbowania czegoś całkiem nowego. Więc możecie wpadać na fajne pomysły, możecie tutaj mieć jakby chęć zrobienia czegoś, czego nigdy nie robiliście. Ale ta energia bardzo mocno Wam pomoże, na przykład robicie remont, tak? I doda Wam tutaj motywacji do tego, żeby szybciej ten remont skończyć. Też dla niektórych z Was to może być czas, kiedy weźmie Was na takie zmiany w kwestiach wyglądu, czyli niektórzy z Was mogą poczuć, że chcę zmienić nagle fryzurę, albo nie wiem, chcę zmienić swój styl, chcę wymienić garderobę, albo chcę zrobić małe przemeblowanie, chcę zmienić dodatki. To jest chęć taka zmian, ulepszania czegoś, pracy nad czymś, ale ta energia bardzo mocno i fajnie pomaga nam też w pracy zawodowej, bo tutaj na przykład możecie właśnie czuć większe zaangażowanie, większe zrozumienie tego, co robicie, no i też większe właśnie przyłożenie się do tego. Z kartą cesarza ja tutaj widzę sytuację, w której jakiś mężczyzna będzie dla Was kluczowy w tej sferze, nad czym będziecie pracować. Czyli to na przykład, jeżeli Wy będziecie chcieli nagle zrobić jakiś remont w mieszkaniu czy w domu, to jakiś mężczyzna może Wam w tym pomagać. To może być Wasz ojciec, to może być kuzyn, brat, to może być przyjaciel, to może być partner. Po prostu jakiś mężczyzna jest tutaj dla Was kluczowy w tych zmianach, które będziecie wprowadzać. To może być nawet, mogła się pojawić energia męska w przypadku, jeżeli ktoś stwierdził, że nie wiem, chce tutaj zmienić fryzurę, tak, pójdzie do fryzjera, okaże się, że tam pan świetnie nam doradzi, tak, tutaj będzie pomocny. Po prostu jakiś pan tutaj będzie pomocny. Jeżeli chodzi o sferę zawodową, sferę pracy, to może być sytuacja, w której właśnie ktoś wyżej położony lub jakiś współpracownik będzie chciał Wam pomóc. Doda Wam właśnie coś fajnego, nowego, lub też właśnie da Wam jakąś nową, ciekawą propozycję, czy też ofertę. Zaproponuje Wam coś w kwestii tej pracy, tych zmian. Więc tutaj dla Was energia jest bardzo fajna, która motywuje, ale przede wszystkim u Was widzę w listopadzie większe zmiany, które będą wychodzić od Was. To jest taka chęć odświeżenia, chęć zmiany po prostu. Więc jak najbardziej wydaje mi się, że pozytywnie. <clears throat> Przepraszam. Dalej macie kartę umiarkowania i kartę słoneczka. To jest dla Was, listopad jest dla Was takim bardziej spokojnym miesiącem. Nawet jeżeli coś nie będzie się chwilowo układać, nawet jeżeli coś chwilowo sprawi Wam przykrość, bo wiadomo, w życiu układa się różnie i ciężko mieć same pozytywne dni, to jakby to jest dla mnie znak, że energia szybko się naprostuje i wszystkie sprawy, które będą dla Was niejasne, W bardzo szybki sposób się rozwiążą, w bardzo szybki sposób naprostują, tak? Więc tutaj jakby dla Was jest przesłanie, żeby się nie przejmować za mocno, jeżeli coś się po drodze wydarzy, jeżeli coś tutaj nie wyjdzie, potknie się noga, absolutnie tym się nie przejmować, dlatego że tutaj karta Słońca niweluje każdą tą taką nieciekawą energię, złą sytuację, nieciekawą sytuację, więc jak najbardziej, jeżeli nawet coś się wydarzy, tak, no nie wiem, będziecie sobie, zaplanujecie dzień, nie dojdzie to do skutku, bo na przykład się spóźnicie na jeden autobus. Tutaj mówię po prostu przykład, to jakby nie przejmować się tym, to się naprostuje, być może ktoś inny zaoferuje Wam pomoc, niedługo sytuacja się rozjaśni, więc niezależnie co będzie się działo, nie przejmujcie się, nie bójcie się na zapas, wszystko dobrze się ułoży i wszystkie niejasne sprawy szybciutko jakby się rozwiążą. Karta Słoneczka jest naprawdę pozytywną kartą i też dla mnie jest to znak, że w listopadzie w szczególności będziecie mogli liczyć na ludzi dookoła. Oni będą bardziej życzliwi do Was. Może się zdarzyć właśnie ta jedna osoba, z którą gdzieś tam się pokłócicie, ale nie, żeby jakby z przesłaniem jest to, żeby to nie miało wpływu na Waszą resztę dnia, tak? Wy skupcie się na tym, co dla Was jest najważniejsze, siebie postawcie na pierwszym miejscu, nie przejmujcie się na zapas. Może być też tak, że po prostu z tą kłótnią szybko się też sprawa rozwiąże, tak? I szybko gdzieś tam dojdziecie do jakiegoś większego porozumienia, więc nie ma absolutnie o co się martwić, ale tak jak powiedziałam wcześniej, w listopadzie widzę przy Was więcej osób życzliwych, więcej osób, które chcą Wam pomóc, które chcą Was wesprzeć, bardziej po prostu życzliwi ludzie dookoła, więc jakby tu będziecie mogli liczyć na kogoś. Też tutaj dla singli, przede wszystkim singli, możecie spotkać nową, ciekawą osobę. To może być osoba, która gdzieś tam Was zaczepi w internecie lub osobę gdzieś tam, którą spotkacie na mieście, w miejscu pracy, ale u Was dla singli jakby miesiąc listopad może być pod pewnym względem tutaj kluczowy. I patrzymy sobie, co tutaj jeszcze dla Was na listopad. Grupa numer 2. Karta sześciu buław i karta arcykapłanki. Niektórzy z Was mogli też wybrać grupę numer 1 lub mieli ciężki wybór co do tego. Natomiast te dwie karty końcowe mówią mi o tym, że pod koniec miesiąca będziecie bardzo zadowoleni, jak bardzo dużo osiągnęliście, jak zrobiliście. Dla niektórych z Was też w listopadzie widzę jakieś kursy doszkalające, jakieś szkolenia, jakieś nowe, ciekawe okazje właśnie pod względem rozwoju, czy to osobistego, czy duchowego.
Ktoś może Wam sprezentować też jakąś książkę, jeżeli macie, nie wiem, swoje urodziny w listopadzie, jakieś większe wydarzenie, ktoś tutaj może Wam zakupić jakąś książkę lub też możecie natknąć się na książkę, która pomoże Wam rozwiązać jakieś Wasze problemy. Natomiast widzę, że pod koniec tutaj miesiąca jakby będziecie zadowoleni z progresu, z tych zmian, które wprowadziliście. No i też przede wszystkim właśnie tutaj rozwój się pokazuje, więc możecie właśnie dostać propozycję lub sami się wybierzecie na jakieś kursy, szkolenia, czy to webinary. Po prostu tutaj będzie ruch i rozwój w jakimś kierunku. I patrzymy sobie teraz na przesłanko dla Was, co tutaj na listopad. Dla Was przesłanie to: nie musisz niczego więcej w sobie zmieniać, ulepszać ani pracować nad sobą. Już jesteś już przecież sobą. Więc tutaj jakby skupcie się przede wszystkim na tym, żeby Wam było dobrze, żeby po prostu cieszyć się, tak, tym, kim jesteście, żeby nic tutaj nie zmieniać też nagle, bo ktoś coś tam powie. Więc to jest dla Was przesłanie, dla Was czytanie. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i przechodzę już do grupy numer 3. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 3, czyli cytryn. I już sobie patrzymy, co tutaj dla Was na listopad. Dla niektórych z Was w listopadzie sprawy samochodowe mogą być dosyć ważne. Być może niektórzy z Was zakupują auto w listopadzie i tutaj będzie trzeba zająć się papierkową robotą. Być może niektórzy z Was, nie wiem, oddali samochód do naprawy. Nie bójcie się, absolutnie tu nie chodzi o to, że Wam się samochód popsuje, ale tutaj jest jakieś kwestie właśnie związane z samochodem, będą dla Was ważne. Być może ktoś z bliskich będzie chciał zakupić samochód i poprosi Was na przykład o wsparcie i pomoc w wyborze samochodu. Pierwszą kartę, jaką macie, to jest karta świata. Więc tutaj też czekają Was jakieś podróże do innego miasta lub do innej małej miejscowości obok. Natomiast jakieś podróże tutaj dla Was będą kluczowe i ważne, dlatego że karta świata w tym przypadku mówi mi, słuchajcie, o pewnym przemieszczaniu się, zmianie gdzieś tam właśnie kierunku, więc też tutaj jakby możecie dostać jakieś zaproszenie, być może to będzie coś z pracy, natomiast jakieś przemieszczanie się, jakieś podróże do innego miasta, czy nawet gdzieś dalej u Was mogą się pojawić. Z kartą świata to też są wiadomości, być może od osób z zagranicy, więc jeżeli macie rodzinę z zagranicy, tutaj możecie dostać jakieś nowe informacje od nich, mogą się odezwać, do Was zadzwonić. To jest pielęgnacja właśnie też relacji właśnie z zagranicy, tak? Więc tutaj, jeżeli też na przykład Wy jesteście w innym kraju, to ktoś może właśnie z Waszego rodzinnego kraju się tutaj ojczystego właśnie odezwać. Więc różne takie relacje międzynarodowe. I patrzymy sobie, co jeszcze tutaj do karty świata.
Karta wieży, ok. Dopowiemy sobie kartę wieży. Dla niektórych z Was w listopadzie jeszcze może być sytuacja z osobą z przeszłości jakaś tutaj powiązana. Tu bardziej chodzi o relację romantyczną, więc jeżeli jesteście w bardzo jakiejś toksycznej relacji, w jakimś toksycznym tutaj relacji, związku czy początkach, jest to ktoś, kto Was bardzo mocno ogranicza, tak? Czyli na przykład powie Wam, że nie możesz jechać tu, albo nie pojedziesz beze mnie, czemu beze mnie decydujesz, czemu beze mnie coś. Nie pozwala Wam podejmować decyzji samodzielnej. Tutaj jakby karty ostrzegają przed tym, że to może być jakaś większa karmiczna tutaj lekcja dla Was, jak właśnie jakby chronić swoją przestrzeń, chronić swoje życie, nie dawać z tego naginać żadnej drugiej osobie. Nawet jeżeli jest się w nią w związku, nie powinna Wam mówić tak, że nie możesz tego robić beze mnie, albo czemu podejmujesz samodzielnie jakieś decyzje o sobie. Tutaj zwróćcie na to uwagę, bo tutaj mogą to być nawet sytuacje w stałych relacjach, w których na przykład bardzo świetnie się dogadujecie, ale po prostu może wyjść jakaś tutaj po czasie lekcja karmiczna, która będzie właśnie polegać na tym, żeby ładnie wyjaśnić drugiej osobie, także jakby chcecie też dbać o siebie, o swój rozwój, więc tutaj będzie trzeba nad tym popracować. Natomiast dla niektórych z Was, jeżeli czujecie, że ta osoba właśnie zachowuje się w taki sposób i to Was mocno rani i wiecie, że tutaj nie da się nic zmienić, no to ta relacja może naprawdę wisieć na włosku, dlatego że sama ta osoba może być dla Was lekcją karmiczną, więc tutaj jakby na to uważajcie. Kolejną kartą jest karta Księżyca, więc już sobie jakiś skorpion może być tutaj dla Was, zodiakalny skorpion może być dla Was tutaj kluczowy, ważny. To może być Wasz szef, Wasza szefowa, ktoś z pracy. Pod jakim względem będzie tutaj dla Was ważny? O. Macie kartę Księżyca, kartę Giermka Pentakli i kartę Kochanków. Czekajcie, ja wymienię świecę. Dobrze, już jestem. Więc jeżeli, słuchajcie, chodzi o Księżyc, Giermka Pentakli i kartę Kochanków. Tutaj mogą być jakieś plotki w miejscu pracy lub ogólnie prywatnie, ale jakieś plotki będą tutaj do Was w listopadzie dochodzić. Może być jakaś sytuacja, w której ktoś z Waszego otoczenia, ktoś bliższy Wam mówi, że na przykład wiedział coś tam, coś tam, odnośnie osoby też, której znacie, więc tutaj jakby te plotki będą rozgrywać się między dwiema osobami, które Wy dobrze znacie i te osoby będą chciały Was w to wciągnąć. To może być też coś w miejscu pracy, natomiast możecie dostać jakąś taką nową wiadomość, jakąś nową informację. I tutaj jakby dla Was jest to, żeby nie wciskać się w takie plotki, nie starać się nawet zrozumieć, co jest prawdą, a co nie, nie odróżniać tego, bo jakby jeżeli to Was stricte nie dotyczy, to najlepiej tutaj nie wtrącać się w to, nie angażować się w to, niech te dwie osoby załatwią to między sobą. Nawet jeżeli ktoś przyjdzie i Wam powie, że słuchaj, no bo ta koleżanka z innego działu powiedziała, że jesteś taka sraka i owaka, absolutnie słuchajcie, tego nie bierzcie do siebie, nie wtykajcie się w to, zajmujcie się tym, co dla Was jest ważne, do tego, że tutaj jakby, no, ktoś może chcieć Was wciągnąć w jakieś swoje gierki. To może też być sytuacja, gdzie macie, nie wiem, jakąś swoją koleżankę i wiecie, że ona tam różnie czasami bajki pisze i na przykład Wam powie, no bo ja widziałam Twój obiekt we śnie, gdzieś tam z kimś tam coś robił, coś to i tutaj będzie chciała Wam troszeczkę, wiecie, coś dorzucić, coś też obrócić, żebyście po prostu się martwili. Jakby w listopadzie unikajcie plotek, nie wdawajcie się w nie, bo tutaj jakby z tych kart widzę, że one nie mają w ogóle nic z Wami powiązania, a ktoś może celowo chcieć tutaj Wam zamieszać w głowie. Więc absolutnie się o to nie martwcie, nie bójcie, skupcie się na tym, co jest dla Was najważniejsze, nie wchodźcie w takie plotki, bo to po prostu nie ma zwyczajnie sensu. I tak jak jest właśnie czwóreczka kielichów pokazana, skupcie się na tym, co dla Was najważniejsze. Gdzie ta ostrość? Wy sobie siedźcie tu i ktoś przychodzi do Was z świeżymi plotkami, absolutnie nie zwracajcie na to uwagi, tak? Zajmijcie się tym, co jest dla Was najważniejsze. Reszta niech Was tak za bardzo nie interesuje, bo ktoś może właśnie celowo Wam tutaj jakieś plotki sprzedawać, bo na przykład ma jakąś tam napiętą sytuację z tą konkretną osobą i nie wie, jak jej jeszcze bardziej dopiec. Więc na to uważajcie. Karta Giermka Buław. Już patrzymy, dlaczego Giermek Buław. U Was jest fajny miesiąc pod względem materialnym. Jeżeli mieliście jakieś większe problemy, one mogą teraz się... <laughs> Król Pentakli. U Was w fajny sposób rozwiązywać, więc jakby nie macie powodu tutaj do zmartwień. Jakieś zadłużenia z przeszłości, jeżeli mieliście jakieś problemy tutaj z pieniędzmi, one się fajnie rozwiążą. Powolutku jakby małymi kroczkami będziecie z nich wychodzić na bardzo fajną, stabilną pozycję, jakim jest Król Pentakli. Król Pentakli zawsze dla mnie jest tutaj jakby przykładem tego, że po prostu wszystko jest ustabilizowane, wszystko jest dobrze, nad wszystkim będziecie mieć kontrolę, nie ma powodów do zmartwień, będziecie świetnie zarządzać pieniędzmi, wpadniecie na fajne, świeże też, świeże, nowe, fajne pomysły, które Wam pomogą wyjść z jakichś tutaj problemów finansowych. Ogólnie jest to czas, kiedy Wam coś mocno wyjdzie. Jeżeli w coś inwestujecie, jeżeli macie swój własny biznes, to jest dobry znak dla Was pod względem finansów, że tutaj coś się ruszy, pójdzie w fajnym kierunku. Do tego, że macie trójkę kielichów, więc to jest czas świętowania, celebrowania, zadowolenia, zabawy, więc tutaj jakby na spokojnie pod względem materialnym możecie odetchnąć, bo wszystko ułoży się w fajnym kierunku, wszystko dla Was będzie dobrze, więc nie macie o co się tutaj martwić. I patrzymy sobie na przesłanko dla Was, co tutaj na listopad.
Czekajcie, bo nie widzę. Opowiedz się za tym, co jest dla Ciebie ważne, obojętne czy innym to się podoba. <laughs> I tutaj jest jakby śmiało wyrażanie swojego zdania, pójście w swoim kierunku i to może tyczyć się właśnie, słuchajcie, tych plotek, że wszyscy gdzieś tam będą chcieli Was coś wkręcić dla dobra swojej tylko i wyłącznie własnej sprawy. Wyjdźcie za tym, co dla Was jest najważniejsze, tym się tylko i wyłącznie kierujcie, więc myślę, że fajnie Wam się to tutaj pokazało pod względem właśnie relacji z innymi, o kurczę. I jeszcze pod spodem jest karta znajdź czas, by być po prostu niesamowicie szczęśliwym. Róbcie, idźcie za tym, co sprawia Wam szczęście, nie przejmujcie się aż nadto sprawami gdzieś tam z jakimiś osobami, które mieszają. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Do zobaczenia w kolejnych filmach i pa pa.